Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością, jak to zawsze czynimy usilnie na tym kanale. I tym razem porozmawiamy o starym, nowym, nowym, starym triku, który Unia Europejska, w zasadzie Niemcy i w mniejszym stopniu Francja stosują głównie do krajów naszego regionu, a dokładnie głównie do Polski. Chodzi o to, że tak jak było w przypadku tak zwanego Funduszu Odbudowy po cyrku z małym chińskim przyjacielem, czyli grypką, najsławniejszą na świecie, tak samo jest i teraz, bo niby jesteśmy strasznie zagrożeni, wojna tuż za rogiem i Unia Europejska w postaci Niemiec, głównie i Francji, daje oczywiście fundusze w ramach programu SAFE. To nie jest nic innego jak tylko wielki kredyt na zbrojenia, który Polska oczywiście chętnie wzięła w wysokości 44 miliardów euro, jeśli jest to nam prawda powiedziana, może i więcej, i będziemy go spłacać przez lat kilkadziesiąt do przodu. I co jeszcze ciekawe, już dokładnie jest wszystko zaplanowane, że kiedy niemiecki przemysł uzbrojeniowy coś wyprodukuje, bo tych rzeczy jeszcze nie ma, i francuski też trochę, to my już dokładnie mamy wszystko zaplanowane, co za te pieniążki kupimy, które krwisto będziemy spłacać przez następne dziesiątki lat. No, daliśmy się dzięki temu rządowi zaprzedanemu i skorumpowanemu zrobić jak najgłupsze państwa trzeciego świata, które właśnie przez byłe potęgi kolonialne były i są wyzyskiwane. My jesteśmy wyzyskiwani kompletnie jak największe głupki. I tutaj przychodzi mi do głowy coś takiego, że jakiś czas temu pewna znajoma, która ma myślenie typowe dla francuskojęzycznych, czyli skrajnie antyamerykańskie, poleciła mi książkę do przeczytania. U nas to przetłumaczono chyba Ekonomiści od brudnej roboty, ekonomiczny tam strzelec, zabójca, hitman, pana, który jako autor użył pseudonimu ktoś tam Perkins, nie? No i ten pan Perkins napisał niby książeczkę, jak to w latach 70. był tam w Indonezji, w Ameryce Południowej i jako przedstawiciel kapitału amerykańskiego Banku Światowego niby robił straszne rzeczy, zadłużał te kraje pod pozorem wprowadzenia jakichś tam programów, reform i tak dalej. I facet, który to pisze, mówi, no co prawda ja to robiłem, ale zawsze byłem po stronie tych uciśnionych Latynosów czy Indonezyjczyków, źle mi z tym było, byłem po ich stronie, całym serduszkiem z nimi byłem. Od razu widać, że jest to jakaś lewicowa, głupia propaganda pisana, gdyż facet, jeśli to robił, a opisał to dość dokładnie, czyli wiedział, jak to wygląda, to brał za to świetną kasę i na pewno nie miał żadnego współczucia do tych, których w te długi wpędzał.
I później doprowadzał za te długi właśnie do kompletnej eksploatacji surowców materialnych, jak i ludzkich tych krajów. No ale wiemy, że w przeciwieństwie do Unii Europejskiej, która robi to samo jak nie gorzej, bo robi to na swoich członkach, też wykorzystuje i zadłuża swoich członków słabszych, silniejsi zadłużają. Tylko w przeciwieństwie do Stanów Zjednoczonych o tym nie mówią, ponieważ Europa, a zwłaszcza Niemcy współczesne, to wielkie mocarstwo moralne, czyli ono takich rzeczy nie robi, tylko zwyczajnie wsadza palca w oko Stanom Zjednoczonym, chwaląc przy okazji Rosję i Chiny, czerwonych braciszków i siostrzyczki, których kochają bardzo mocno i z którymi chcieliby jak najbardziej współpracować i jak najszybciej z powrotem, tak jak było poprzednio. No ale Amerykanie, w przeciwieństwie, jak już mówiłem, do Niemiec i Francji zwłaszcza, mają dużo większe możliwości wypowiedzi i takie książki są pisane i publikowane, dlatego Amerykanie przez to, że jest to ujawnione i powiedziane wprost, jak to działa, są bardziej krytykowani i mają gorszą opinię po świecie, jako straszny wyzyskiwacz i wysysacz surowców, kapitału, ludzi i wszystkiego. Ale jak już mówiłem, to samo robią Rosja i Chiny, tylko u nich o tym wprost pisać nie wolno, że oni to robią i tak samo w Niemczech i we Francji, bo przecież zwłaszcza Niemcy to wielkie mocarstwo moralne, o czym już mówiłem. I tutaj widzimy, jak państwa Unii Europejskiej dominujące w tej Unii, a zwłaszcza Niemcy, wycyckają ostatni kapitał z krajów takich jak Polska przy pomocy skorumpowanych rządów, jak ten współczesny. I oczywiście stwarza to wiele problemów, bo jeśli do zakupu tego sprzętu i jego wyprodukowania za parę lat dojdzie, no tak, a my go potrzebujemy na teraz, a nie za 10 lat, nawet jeśli by do wyprodukowania i kupna tego sprzętu doszło, to oczywiście nie jest on kompatybilny ze sprzętem południowo-koreańskim, amerykańskim oraz starym polskim czy starym radzieckim, jaki mamy obecnie na wyposażeniu naszej armii, więc jest to kompletne nieporozumienie i kompletna niefunkcjonalność. Czyli z punktu widzenia logistyki i działań bojowych jest to kompletny bałagan i paraliż. I właśnie widać, do czego prowadzi nas nasz nieukochany, skorumpowany rząd. Oczywiście dla Niemiec i w mniejszym stopniu, ale też i dla Francji jest to ratunek dla ich przemysłu zbrojeniowego, gdyż na kilkadziesiąt lat zapewnia im to rynek zbytu, produkcję i zatrudnienie dla ludzi tam pracujących, więc dla nich jest to super biznes, a my jesteśmy zwyczajnie kolonizowanymi członkami tak zwanej, jak nas zawsze nazywają, młodszej Europy, a młodszy znaczy głupszy i młodszemu się mówi, co ma robić, i młodszego się też cycka i zupełnie wykorzystuje, bo jest się od niego starszym, mądrzejszym i tutaj jeszcze w tym przypadku zdecydowanie silniejszym.
I widzimy, jak obłudne Niemcy i Francja, które u siebie nie publikują takich książek jak Economic Hitman pana Perkinsa i zawsze przedstawiają się jako mocarstwo moralne, zwłaszcza Niemcy, robią nawet gorsze rzeczy niż Amerykanie po świecie, dużo gorsze, tylko głośno o tym nie mówią, dlatego są uznawane za wielkie mocarstwa moralne, które niosą tylko dobro, postęp i światłość. Taka światłość, że same zanikają i giną i muszą kombinować, jak tutaj innych uciskać w Europie, żeby mieć z czego żyć. I widzimy też, jak się niemieckie elity zachowują, kiedy widzą, że jednak opór przeciwko Mercosurowi rośnie. Zwyczajnie pokazują swoją pruską, brutalną twarz i nic więcej. I tutaj widzimy, że nie ma czegoś takiego jak mocarstwo moralne, jest zwyczajne załatwianie swoich interesów w bardzo brutalny sposób. Niektórzy o tym mówią głośno i można o tym mówić głośno, dlatego mają gorszą reputację i uchodzą za złych, a niektórzy tą prawdę ukrywają, zasłaniając się wizerunkiem imperium moralnego, dlatego o nich nie mówi się aż tak bardzo źle. Na tym to polega. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.